Chciałeś mnie widzieć? Tak. To jest wypowiedzenie twojej umowy o pracę i zwalniamy cię w trybie natychmiastowym, bez obowiązku świadczenia pracy. Ale co to znaczy? To znaczy, że zaraz przyjdzie tu ochrona i odeskortuje cię do wyjścia. Jak ochrona? Przecież zaledwie tydzień temu wróciłem z półrocznego L cztery. Nie możecie mi tego zrobić. Rozumiem twoją frustrację, ale obawiam się, że możemy. Zbyt długo cię nie było i twoje obowiązki przejął już ktoś inny. Niestety, ale w tej firmie nie ma już dla ciebie miejsca. Nie ma dla mnie miejsca. Rozumiesz to? Po tylu latach pracy to wszystko, co mają mi do powiedzenia. Nie mówiąc o tym, że ochrona wyprowadzała mnie z biura jak złodzieja. Ja tego tak nie zostawię. A co zamierzasz zrobić? <laughs> Jak to co? Nagram swoją historię o tym, jak mnie potraktowali i puszczę ją w eter. A media społecznościowe zrobią resztę. Stary, rozumiem twoją wściekłość. Naprawdę, ale wywlekanie tego wszystkiego przed opinię publiczną może ci realnie zaszkodzić. Zaszkodzić? Jeżeli już ma to komuś zaszkodzić, to tylko i wyłącznie im. Niech cały internet się dowie, jak ta wspaniała firma traktuje swoich pracowników. I co? Jak ci idzie szukanie nowej pracy? Beznadziejnie. Nie dostaję nawet zaproszeń na głupie rozmowy kwalifikacyjne. Wiesz, zupełnie tego nie rozumiem. Moje posty miały po milion wyświetleń. Firmy wysyłały do mnie słowa wsparcia. Kiedy ja wysyłam do nich swoje C V, nagle następuje cisza. Może ty mi to jakoś wyjaśnisz, co? No cóż, stałeś się po prostu pracownikiem niezatrudnialnym. Niezatrudnialnym? Czyli takim, którego zatrudnienie wiąże się ze zbyt dużym ryzykiem. <laughs> Ale jakim ryzykiem? O czym ty mówisz? O tym, że jeden viral na swoim konflikcie z pracodawcą już zrobiłeś i nikt nie chce być bohaterem kolejnego. Czekaj, czekaj. Sugerujesz, że po tym wszystkim, co mi zrobili, to miałem im tak po prostu odpuścić? Nie, nie miałeś odpuszczać, ale mogłeś zwrócić się po pomoc do profesjonalistów, zamiast prać wasze brudy publicznie. Bo widzisz, skoro w taki sposób postąpiłeś z jednym pracodawcą, to równie dobrze to samo możesz zrobić z kolejnym. A przecież żadna firma nie będzie podejmować takiego ryzyka. Obserwuj mnie po więcej.